Słuchajcie, co ja tu przeczytałem wczoraj.
No co?
Najnowsza odsłona afery widelcowej. To wycofanie się francuskiej firmy z przetargu na dostawę dla Polski samolotów dla VIP-ów. I co ma z tym wspólnego widelec? Dobrze, uporządkujmy fakty, które składają się na kawałki puzli tej mozaiki. Na początku były widły wynalezione przez człowieka pierwotnego, które służyły do jedzenia upolowanych dinozaurów, czy może mamutów. To było tak dawno i ciężko dzisiaj dociec. I kolejny fakt. Kiedy rząd zdecydował, że nie kupi od Francuzów latających koralgoli, Francuzi się obrazili i nasz minister wiceobrony, komentując te żałosne fochy żabojadów, powiedział uprzejmie, żeby Francuzi, no powiedzmy, dali sobie spokój, bo myśmy ich uczyli jeść widelcem i powinni okazać trochę wdzięczności i wykorzystać okazję, żeby zachować skromne i ciche milczenie. Co więcej, prawda historyczna jest taka, że myśmy Francuzom także udoskonalili łyżkę. No bo to Polacy zatkali Francuzom dziurę w tej komorze zupnej łyżki, dzięki czemu Francuzi jedząc zupę nie musieli od spodu zatykać dziury palcem. I najczęściej był to palec służącego, za co francuscy służący są nam wdzięczni do dzisiaj. Skąd w ogóle widelce wzięły się w Polsce? Otóż pod Grunwaldem Krzyżacy przynieśli królowi dwa nagie widelce, mówiąc: kurde, dajcie Francuzom, bo nie możemy już patrzeć, jak się przy jedzeniu paćkają. I tak było właśnie. I w ramach wdzięczności Francuzi powinni dać nam te koralgole za darmo. Bo jakby nie my, to do dzisiaj skubańce żarliby łapami. Tak by było.